Vlog, a więc wstałem. <coughs> Jeszcze jestem chory. No i generalnie 6:10. Niby nie za wcześnie, niby nie za późno, ale jak dla mnie to jest źle. I taka mała podpowiedź, to coś za mną to nie jest greenscreen. Kolejny greenscreen. Milka, powiedz mi, czy jesteś zadowolona, że musieliśmy tak wcześnie wstać? I to tylko po to, żeby iść, zaliczyć jakiś egzamin, który jest bardzo nieistotny na tych studiach. Prawda? No. A tutaj śpi szynszyla. Maja. Cześć Maja. Siema. Siema, siema. Zęby trzeba. Umyłem już. Te bardzo zdrowe śniadanie. Parówki. Kubek Barcelony. Jest ok. Generalnie powiedziałbym wam, z czego mam zaliczenie dzisiaj na studiach, ale nie mogę tego zrobić, ponieważ jak mnie namierzą i usłyszą, co o tym myślę, to będzie źle. Więc muszę to ukrywać. Generalnie to jedziemy na uczelnię teraz. Musiałem podjechać po Darkę Kucharkę, którą wam od razu przedstawię. Oczywiście jest to koleżanka z roku. Darka, możesz się pokazać. I generalnie Darka ma swój fanpage na Facebooku. Fanpage będzie w opisie pod tym filmem. Nazywa się, uwaga, uwaga, Darka Kucharka. I ona robi torty, pyszne torty, pyszne ciasta. Macie wbijać, lajkować jej fanpage i zamawiać u niej ciasta i torty. Oczywiście ja to sprawdzę. Jeżeli coś u niej zamówicie, zdjęcie, hashtag gramy górą, hashtag Darka Kucharka i dostaniecie nagrodę. Na pewno. Dobra, wysiedliśmy i generalnie chciałbym wam pokazać, gdzie jest moja uczelnia, ale się boję. Podpowiem wam tak, ona jest za tym blokiem. To jest zajebista sprawa. Na tym podwórku tutaj, nie wiem, czy oglądaliście film Sala Samobójców, tutaj kręcili finalną scenę. Tutaj, tutaj, tu, tu, tutaj, tu. Żabka. Czekamy na Darkę Kucharkę, ponieważ stwierdziła, że jest bardzo głodna. Uwaga, jadła śniadanie. Jest godzina... Która jest godzina?
9.
9:00. Dobra, przepraszam, jednak wzięła energy drinka.
Cześć, jestem Tomek, polecam wam kanał Gramy Górą. Nigdy go nie oglądałem i wydaje mi się, że jest chujowy, ale polecam.
Nie jest chujowy.
Ja no i mówię, cześć, jestem Tomek, lubię kiełbasę, cebulę.
Nom, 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 nom. Widzicie to? Patrzcie na to. Do więzienia.
Studenci się uczą. Jesteśmy na instytutowej kantynie. Wielka kantyna.
To jest plus coś tam, V, coś tam, coś tam.
To jest plusquamperfektum. To w niemieckim jest coś takiego. To jest czas zaprzeszły coś tam, coś tam.
Plus kwa. No właśnie, a ja przepisywałam plus gram, kurwa, to nie było widać. No nie wiem, jak ja nie byłam na plus gram.
Plus gram. <laughs>
Popełnić błąd, prawda? Więc to są te jery.
Halo. No.
Co jest to?
Jery.
Co to są jery?
Tak.
No chyba u siebie.
No wiesz co, uczyłem się, ale nie pamiętam.
No nie no, bo jest napisane, że są jakieś słabej mocy na pozycję jerów, redukcja i wokalizacja jerów.
Nie, chyba raczej no zobaczę jeszcze. A co, ty sam będziesz, czy co?
Przyznam, że już wyszedłbym za metalowy krat. Jestem w domu i jest fajna sytuacja, bowiem drugi egzamin, druga piątka. Możecie w komentarzach mi pogratulować, albo i nie. Generalnie druga piątka na drugim egzaminie, który miałem w tym semestrze, no to prawie tak jak wszyscy u mnie na roku, bo nie jest ciężko, ale nie szkodzi. Mega się jaram, że już jutro będzie Euro 2016. Piszcie mi w komentarzach, czy mam nagrać prognostyk meczu Francja-Rumunia. Przepraszam, że tak trzęsę kamerą, ręka mi się trzęsie, a nie mam statywu takiego przenośnego, nie mam kijka, samojebki. Także, no to piszcie, czy mam ten taki mecz nagrać. Mam nadzieję, że zdążę, bo jutro chyba późno kończę, bo jutro kolejny egzamin. Jeszcze muszę dzisiaj obejrzeć jakiś film rosyjski i zrobić o nim prezentację. Mówię wam, głowa mała na moich studiach. A właściwie to jeszcze muszę wyjść z domu. Także relacja się urywa w tym momencie. Fajnie było? Wiecie, co jest największym narkotykiem? Nie żadne tam jakieś gówniane amfetaminy i te inne rzeczy. Chcecie wiedzieć, co jest największym? Proszę. To jest największy narkotyk na świecie. To. Czytaj słonecznik. I oczywiście należy wam się wyjaśnienie, dlaczego ten vlog, dlaczego vlog w ogóle jest dzisiaj. Generalnie chcę urozmaicić, jak to zawsze mówię, <laughs> chcę urozmaicić filmy na moim kanale, żeby były też takie vlogi. Trochę to śmieszne, trochę to na poważnie. Dlaczego to jest kontynuacja serii na serio, seria na serio, gdzie na serio miało być tylko na poważne tematy, ale tutaj zobaczcie, też są poważne tematy, tu są studia, zaliczenia i w ogóle i słonecznik jako narkotyk. No wiem, tym argumentem was nie przekonałem na pewno. Więc takie filmy będą się chyba w miarę często pojawiały. Mówię chyba, bo no chyba wypalą, tak? Piszcie w komentarzach, czy może być.
I będę bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Zresztą sami pisaliście mi, żeby były częste vlogi. To są vlogi, proszę, vlog. Teraz siedzę na krześle, jest super. Co robi Adam z Gramy Górą w wolnym czasie? Siedzi sobie w domu, jest słonecznik i ogląda rosyjskie filmy, bo musi. Tu macie potwierdzenie moich słów, że nie kłamię. Jest cyrylica. Nie będę wam oczywiście spoilerował, bo możecie sobie sami obejrzeć. Film się nazywa Ładunek 200 i podobno jest ciężkim filmem, ale... Dobra, to oglądam. Nie, Wow! Wow! Jest pierwsza minuta. Wow! Co? Nie. Ała, aż się kopnąłem. Nie. Ej nie, polecam wam, polecam, serio. Słuchajcie, minuta, o, idę się umyć chyba. Z tego, muszę zmyć z siebie to, co się tam wydarzyło. Ło, ja pierdzielę. Aż się spociłem, serio. Dobra, obejrzałem film, tak serio, serio. Powiem wam, że jest mega chory i nie wiem, czy polecam, bo generalnie był chory. Dobra, czas już skończyć tego arcyciekawego po prostu vloga. Jeśli się podobało, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja i tak dalej. Mimo że nigdy ich nie wyłudzam, to teraz tak powiem tylko. No i piszcie mi oczywiście, czy mam nagrać ten cały prognostyk Francja-Rumunia. Mam nadzieję, że jutro zdążę, tak jak powiedziałem. Będzie fajnie na pewno, jak się uda. Z tego miejsca kończę nagrywanie dzisiejsze. Muszę oczywiście film jeszcze zmontować i pouczyć się na jutro, bo jeszcze przecież egzaminy. Także dziękuję wam bardzo, ludziska, za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie.